Witajcie moi mili miłośniczki i miłośnicy. Otóż dzisiaj prezentuję Wam sprzęgło. To akurat jest sprzęgło sportowe Wilmata. Czy chodzi o to niebieskie sprzęgło. Natomiast na co trzeba też zwrócić uwagę przy zakupie sprzęgła? Trzeba zwrócić uwagę, czy to sprzęgło nie będzie czasem za ciasne. To jest sprzęgło do dwusuwa 112 mm. To jest sprzęgło Wilmata akurat. I chciałem zwrócić uwagę, żeby też zwrócić uwagę na to, żeby nie było tutaj znowu za ciasno. Zwrócić uwagę, czy nie ma za ciasno czasem. Bo jeżeli to ma za ciasno, to może powodować kilka rzeczy. Na przykład taka sprawa, że za szybko mogą się otwierać te całe lotki. Druga sprawa, trzeba zwrócić uwagę, czy nie jest ono czasem za duże. Bo jeżeli włożymy 107, ja już miałem sprzęgło czterosuwowe 107 mm, no 112. I oczywiście ruszać ruszało z wysokich obrotów, ale strasznie miało muła. I na przebiegach to samo miało muła i pod górkę też tak sobie. Tak więc zwracamy uwagę na to. Tu mam przygotowane drugie sprzęgło nowe. Nie wilmatowskie, ale zupełnie co innego. Ono tak wygląda. Może mi się uda tutaj wam pokazać. Akurat tutaj jest Wilkelma, Wilkelun tu jest. Sprzęgło Wilkeluna. Ale jak przyłożymy do tego, widać, że jest trochę luzu, prawda? No, czyli oczywiście my mamy większą możliwość regulacji powietrzem w dwusuwie akurat, bo zawsze jak się da trochę więcej, to potem koło się kręci. Tutaj na przykład ja tego luzu, ale muszę ściągnąć. Co zrobić, żeby ściągnąć takie sprzęgło? Oczywiście klucz 38, nie jakieś plastikowe czy jakieś gumowe sprzęgło. Ja tu użyłem Sforza. Przykładamy. Bierzemy wkrętarkę. O kurwa. Chwila. Przepraszam, musiałem pójść po przejściówkę. Czekaj, bo mam tutaj trochę tych przejściówek. Przepraszam. Co chciałem powiedzieć. <clears throat> Najważniejsze jest to, żeby sprzęgło nam nie spadło. Z drugiej strony sprawdzamy, czy nie ma gdzieś tutaj żadnych pęknięć.
I sprawdzamy, jak one odchodzą. Sprawdzamy, naciągamy. Jeżeli naciąg idzie dosyć ciasno, jest ok. Jeżeli natomiast by ona lekko szła, no to jest do wymiany. Na przykład najczęściej spotykane jest to, jak to w tym niebieskim sprzęgle były takie czerwone sprężynki. One są po prostu jak kupa, zobaczcie. Sprężynka, prawdziwa sprężynka z prawdziwej firmy nie da się po prostu ugiąć. Ona, ja lekko ją po prostu śrubokrętem podważyłem, a one wyskakiwały. Trzeba każde sprzęgło sprawdzić sobie tu. Czy nigdzie gdzieś tam ten. Czasami jest tak, że pęknięcie jest w środku przy trzpieniu. Ono gdzieś tam krąży, tego nie widać z zewnątrz. Natomiast ja miałem taki przypadek sprzęgła. Już pokazuję. Co najlepsze było w tym wszystkim. Tu mamy to stare sprzęgło. No było to, że oczywiście rozpiąłem już je, co prawda. Zostało rozpięte. I ono było tutaj. I gdy ściągnęło się te zegery, te zabezpieczenia i tą podkładkę, po włożeniu sprężynki zrobiło nam się to i to nam po prostu strzeliło. Mi to strzeliło dwa razy akurat. Tak więc widać właśnie, w którym miejscu lubi to pękać. Potrafi pęknąć nawet. To jest tutaj na tym. Tak więc sprawdzamy też, czy one nie są zajechane tutaj gdzieś, bo to jest akurat, widać, że jakiś ślad jest, chociaż niby jeszcze można byłoby coś z tego zrobić. Natomiast można sobie zostawić, jeżeli ma się naprawdę to samo sprzęgło, można sobie zostawić po prostu to wyrzucić, te dwa skrzydła zostawić. Natomiast sprawą jest to, jak dopasować to sprzęgło do drugiego sprzęgła. O, że wyjdą tak samo. O, coś takiego, o. Tylko nie chodzi o to, że to ma dłużej, czy to ma krócej, że to się tutaj przestawia. Tylko nam tu chodzi głównie o to, żeby nam tylko rozmiar tutaj ładnie pasował, nie?
Bo to sprzęgło było tutaj, co prawda? I ono wyglądało tak. No i tu też, z tego co widzę, w oryginale miało trochę luzu to sprzęgło. Tak więc zostaje nam dopasować. Ja kupiłem dwa sprzęgła, ten niebieski i to ma trochę luzu. I jest dobrze. <clears throat> Drugą sprawą, co chciałbym Wam powiedzieć, sprężynki. Otóż to wielu sprzedawców na Allegro w szczególności mówi, a bo te sprężynki pasują jak i do czterosuwa, jak i do dwusuwa. Okazuje się, że nie pasuje. Dlaczego? Otóż tutaj niby może nam się zdawać, że jest ok, ale po wcześniejszym <clears throat> tym to w ogóle nam było to za krótkie. Ładnie to się zepnie, się okazuje, że to jest za krótkie. Tak więc tu widzę, że jakby się człowiek uparł, to by mógł to założyć, tą sprężynkę, ale ona musi przede wszystkim pasować w gnieździe. Tu mamy to gniazdo. Jeżeli nie będzie ono pasować w tym gnieździe, to przykro mi bardzo, ale to tak nie będzie działać. Tak więc tutaj widzę, że ładnie nam tutaj akurat nachodzi, bo wcześniej też to nie chciało. Tak więc zwracajmy uwagę <clears throat> w szczególności przy zakupie sprężynek, żeby one raz, że tu ładnie weszły, dwa, żeby one się mieściły w tym kanale, a trzy, żeby wiadomo trzymało. Następna sprawa, tak samo miałem przypadek z Gmoto, to kupowałem sprężynę. Ona jest dobra, fajna, ośrodkowa sprężyna sprzęgła. A bym wam pokazał, ale nie wiem jak wam to pokazać, bo nie mam przejściówki, może się znajdzie. Ona, o, zobaczcie. Ona ma pasować do dwusuwa. Gmoto tak twierdzi, że to i do dwusuwa, i do czterosuwa. Bzdury. Już to udowadniam, że to nie pasuje. I to nawet do sprzęgła nie wejdzie. Mamy tutaj drugie, to stare sprzęgło. Tutaj jeszcze. Widać, że niby wejdzie. To są dwa identyczne sprzęgła. Ale jest za daleko. Proszę zobaczyć tu.
Tu by pracowało na tym. Czyli sprężyna jest za szeroka. I ona taka nie może być. Ona musi być ciutkę <clears throat> chudsza, trochę mniejsza. Jak jest ona mi lekko tu wchodzi ze względu na to, że mam to połamane i to mi w ogóle nie wchodzi. Tutaj włożyłem i też, o widzicie, włożyłem drugie. <clears throat> I zobaczcie, ona nie wchodzi do dwusuwowego. Ale się okazuje, że ta sprężyna jest do czterosuwa, a po przeczytaniu specyfikacji, do czego ona pasuje. Piszę do Gilera, a dla nich to nie ma znacznej różnicy, tak przynajmniej mówi Gmoto. To my Aprilia, MBK Benelli, Gilera, Honda Peugeot, MBK Yamaha, Benelli, CPI, Keeway, Aprilia, MBK, Honda Peugeot. Dlaczego by <clears throat> pasowało? Sprężyna miałaby sens i ma nadal sens, jeżeli powiedzmy pasek się nam uślizguje, bądź pasek nam nie dochodzi, nie podwyższa, nie idzie do góry. Jak pasek nam nie idzie do góry, bo coś tam, wiadomo, bo za krótki, bo to, bo tamto, można troszeczkę go tam lekko do góry podnieść, żeby to lepiej zbierało. Z drugiej strony to też ma swoje plusy i minusy. Natomiast sklep serwis w Rybniku uważa, że nie ma sensu wymieniania i kupywania sprężyn. Chociaż ładnie wyglądają, one ładnie się sprawują, ale jeżeli ktoś miałby wydać 40 zł za sprężynę, to lepiej nie, można to na centralnej, chociaż z drugiej strony ja sprawdzałem, tylko że chińskie. Zwykłe, najtańsze i się okazało, no czuć, że jednak coś tam one robią, ale nie na tyle, ile mogłyby robić, bo zwykłe sprężynki mają to do tego, jak jest sprężyna centralna zwykła, już nie mówię o standardzie, czyli chińskie wszystko, a takie z pierwszego lepszego kontenera. Się okazuje, <clears throat> ja to sprawdziłem, i jest przestrzał. Bardzo duży przestrzał jest. Ma muła na przebiegach i ma lekkiego muła na starcie. Tak więc dziurę ma w przyspieszeniu, jednym słowem. Ale natomiast jak włożyłem sobie z tego szóstki tak zwane czerwone, one są czarne z białym napisem lub z czerwonym napisem, przepraszam, z czerwonym, bo białym też występują.
Okazało się, że skuter przyspiesza równomiernie. Na przebiegach też fajnie to wszystko chodzi, nie muli się ani nic, ciągnie do góry. Tutaj natomiast mamy sprężyny NK do 1500 obrotów. Nie wiem, jak ja tutaj zepnę z tym sprzęgłem, jak się zepnę. Chociaż one pokazuje mi tutaj, że jak włożę, bo one początkowo mogą pasować. Wygląda wszystko w porządku, ale wiecie, na czym ten morał jest? Chodzi o to, że jak bym ściągnął z tego sprzęgła, bym sprężynki ściągnął, czy z tego sprzęgła, okazałoby się, że one tutaj ciasno wchodzą, na tych tutaj, o widać, tutaj, w tym miejscu ciasno wchodzą, ale natomiast może być luz tu. Widać? No to są takie fajne zagięcia do tego, tu i tu. Czyli jakbym nawet założył, przypuśćmy sobie na to tą sprężynkę, to mogłoby mieć mały luz, o. Nie wiem, czy widać. Tego może, nie wiem, sprawne oko może by to wychwyciło. Ale to tak jak mówię, że jakby się to włożyło, to mógłby być mały luz, nie? Czyli to zwracać uwagę należy, jakie sprężynki się kupuje, gdzie się te sprężynki kupuje. Jaka jest różnica pomiędzy czerwoną sprężynką. Nie wiem, czy mi ostro złapie. Ona jest trochę już wyszarpana, bo ja nią szarpałem, żeby wyciągnąć z drugiego sprzęgła sprężynki. Bo tutaj są też, nie widać, niebieskie w środku. Jest różnica? No jest, prawda? O, bo tak. Tak położymy. Jest różnica. One, jak widać, już można już stwierdzić, wygląda solidnie ta biała, ale już jest za długa. Widzicie, nie? Zgadza się. Tak więc <clears throat> jak kupujemy, to zwracajmy na to uwagę. Ja zapłaciłem gdzieś 50 zł, 60 za sprężynki. To białe. To są renomowane firmy. To nie są chińskie zbytnio sprężynki, najtańsze, tak jak tu pokazywałem na tle tej czerwonej.
Tylko sobie poczytajcie. NK. Jak ktoś będzie wiedział, napisze w komentarzu, co to za firma. Ja wiem. <clears throat> Ten kto powie za pierwszym strzałem, będzie dobrze. Super. Tak więc jeszcze raz się powtórzę, trzeba zwracać baczną uwagę na to, jaką ma grubość, jaką ma szerokość, jaką ma długość, jaką ma rozpiętość, jaką ma rozciągliwość. To wszystko ma znaczenie. Nie kupujemy sprężynek hop-siu, bo nam się podoba czy coś, tylko weźmy drugą sprężynkę, pójdźmy do sprzedawcy i ją zmierzmy. Drugą sprawą, co nie powiedziałem, sprężynie centralnej. Ze sprężyną centralną standardową chcę zmieniać, ok, nie ma sprawy. Wszystko fajnie, tylko ją zmierz. Na Boga ją zmierz. <clears throat> Też nie kupuj na dziko. Tak jak to miałem z czym to ja miałem? Czekaj, z czym ja to miałem? Z czymś to miałem, no i musiałem to akurat... A! Z dzwonem. A to był problem z dzwonem. Przysłali mi dzwon na 107 mm. Ten jest właściwy, bo ma 112. Jak widać, świetnej budowy. Tu ma te dziurki. Chociaż mówi się, że aż się dopytywałem wielu osób, że żeby przez to się przewiercić, to jest kupa roboty, bo to jest grube. Niektóre są cienkie, niektóre są grube, to jest jakby wygląda na podwójne, ale ono podwójne nie jest. Z drugiej strony ma fajne te tutaj tak zwane lotki, że ono po prostu powietrze, mieszają powietrze i zbierają, żeby to powietrze wchodziło też do środka. Żeby to sprzęgło było w mniejszym stopniu schładzane, jak się jeździ. <clears throat> Dzięki temu to sprzęgło jest odlżone. Jak się źle wysłowiłem lub źle cokolwiek powiedziałem, to wybaczcie. To na pewno niecelowo. Tak więc jak ktoś możecie mnie poprawić. Ale to tak kulturalnie. Sprężyny niebieskie, które zostały włożone do tego niebieskiego sprzęgła, to jest firmy Top Racing. Top Racing. One mają tam plus 30. Dobra, musiałem pożyczyć końcówkę. A mi bateria pada 10%.
To co się może dziać, jeżeli nie trzymamy sprzęgła. To akurat ogarnięte. Tak jak mówiłem. Teraz ona tutaj nie podchodzi. O. Ona ma tutaj luz. Ona ma tutaj luz, widzicie? Tutaj. O, i ona tutaj nigdzie się nie będzie trzymać. Więc tak jak już mówiłem, zostaje ta sprężyna. Jaka jest różnica między jedną a drugą, dobra? Ja to tak raz, dwa. Myk, myk. To zostawiamy. To wkręcamy. O. O. Tak trzymamy to. Równo. Ja to jeszcze kiedyś nogami robiłem. I trzeba tak delikatnie. Trzeba najpierw nakręcić. O, i ona jak nam się to tak ładnie wkręci. O. O. Palcami. Wtedy bierzemy to tutaj. 8%. O. To wam pokażę. To jest tendencja sprzęgła. O. Przyłożyłem. O, i tutaj będzie miało trochę sprzęgło, trochę luzu. Nie wiem, czy to widać, czy nie. Tak więc. No i tak kończąc, tak przymocowałem sprzęgło, tylko na Boga. Trzymajcie to sprzęgło przy odkręcaniu, żebyście w mordę nie dostali, za przeproszeniem. Ja sobie jeszcze to... A nie, dobra. Wkrętarka ma takie zabezpieczenie przeciwprzekręceniowe, tak więc wszystkim wyjaśniłem. Dziękuję bardzo wszystkim za uwagę, za wytrwanie do końca. Zostaw <clears throat> suba, zasubskrybuj mój kanał, daj łapeczkę w górę, niech się niesie. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się, cześć!